Z ostatniej chwili. Znajdujemy się pod gimnazjum numer jeden w Piasecznie imienia Powstańców Warszawy. Ostatni numer ich szkolnej gazetki, Gaśnicy, wywołał pożar. Szkoła stanęła w płomieniach. Pismo szybko zniknęło z półek. Ogień natychmiastowo rozprzestrzenił się. Wszystko zniszczone, ale w szkole trwają prace remontowe. Na podstawie wykonanej już części zapytaliśmy tamtejszych uczniów, co o niej sądzą. Przed wami wyniki sondy. Aż strach się bać. Szykujcie się na kolejny numer. Przygotujcie numery alarmowe dziewięć dziewięć osiem.